Witajcie na kanale Zielonego Parapetu. Mam na imię Alicja i na Waszą prośbę przygotowałam filmik o roślinach, które będą nadawały się na stanowisko ocienione. Zapraszam! Nie ma idealnej rośliny, która przetrwa w warunkach bez słońca, bez światła, bez doświetlenia. Często zadajecie nam pytania, czy na przykład w łazience bez okna y, możecie postawić jakąś roślinę. No niestety, jeżeli jej nie doświetlacie, nie. Rośliny potrzebują światła do życia, y, aby przeprowadzać prawidłowo proces fotosyntezy, więc y, jeżeli macie stanowiska, do których w ogóle nie dochodzi słońce, ani żadne inne światło sztuczne doświetlające, to żadna roślina Wam na tym stanowisku nie przeżyje. Ale są rośliny, które będą dobrze utrzymywały się na stanowiskach ocienionych, gdzie jednak jakaś tam ilość promieni słonecznych dociera. Na szczycie listy jest Epipremnum aureum. Jest to według mnie roślina niezniszczalna. Trzymałam ją w kuchni, gdzie wiadomo, tam gotuje się, otwiera się okno, naprawdę nic z nią się nie działo. Następnie przyniosłam ją do salonu, podwiesiłam na górze. Nie dochodzi tam za dużo światła słonecznego, wręcz przeciwnie, tylko to Epipremnum mi się tam trzyma. Jedynie co musicie zwrócić uwagę na to, że jeżeli roślina nie ma za dużo dostępu do światła, to niestety liście nie będą się tak ładnie wybarwiały. Epipremnum należy właśnie do roślin odpornych, więc jeżeli macie w domu jakiś tam ciemniejszy kąt albo nawet do łazienki, to będzie świetna roślina. Do tego rośnie bardzo szybko, możecie się dzielić szczepkami ze znajomymi, więc jeżeli potrzebujecie rośliny szybko rosnącej, łatwej w uprawie i na miejsca ocienione, to na pierwszym miejscu jest Epi. Kolejnymi roślinami, które na pewno znacie na przykład z hoteli czy restauracji, bo bardzo często je tam można spotkać, są zamiokulkasy. Czemu je tam można spotkać? Ponieważ to są żelazne rośliny. Nie bez powodu mają taką nazwę. Są bardzo, bardzo odporne na niesprzyjające warunki, jak na przykład okresowe przesuszenie, czy na przykład stanowiska z mniejszą ilością światła. Jak wiadomo, zamiokulkasy to są semisukulenty. Jest ich naprawdę bardzo dużo odmian, na przykład standardowy zamiokulkas zamifolia. Właśnie tą odmianę bardzo często można spotkać w hotelach, w urzędach, na korytarzach, na przykład w szkołach. Mamy zamiokulkasa zamifolię. Jest to świetna odmiana, która rośnie wolno. Niestety nie dorasta do tak dużych rozmiarów, chociaż dla niektórych to może być też plusik. Ma świetne, grube łodyżki, które dodają jej uroku. Jeżeli chodzi o te ciemne plamy na łodyżkach, czy jeżeli chodzi o Zenzi, czy może o zamifolię, to jest naturalna cecha rośliny. Tutaj nie musicie się martwić, to nie jest żadna choroba, żaden szkodnik, po prostu ten typ tak ma. Mamy jeszcze Zamiokulkasa Raven, to jest roślina o ciemnym wybarwieniu, wręcz czarnych liściach. Odsyłam Was do filmiku o roślinach z czarnymi, ciemnymi liśćmi. Macie tam więcej takich roślin. Właśnie ten Raven to jest jedna z nich. Kolejnymi roślinami, to już trzecia nasza pozycja, moja ulubiona, to są Sansewierie, potocznie zwane wężownicami, językami teściowej. Ta oto za mną to jest Sansewieria Laurentii. Jest naprawdę w pokaźnym rozmiarze, nie jest wystawiona na stronie, ale będzie można ją kupić. Ona kosztuje dwieście czterdzieści złotych. I jeżeli y, jesteście chętni na tą roślinkę, to dajcie znać w komentarzu. Sansewierie rosną bardzo wolno, dlatego jeżeli już chcecie mieć taki duży rozmiar, to polecam Wam zakupić już takim większym, bo niestety te mniejsze to potrzebują lat naprawdę, żeby y, tak okazale wyrosnąć. Sansewierie to rośliny, które mogą być na stanowisku ocienionym, y, na stanowisku słonecznym lub z rozproszonym światłem. Naprawdę są one bardzo żelaznymi i odpornymi roślinami, więc jeżeli zaczynacie swoją przygodę, to na pewno powinniście zdecydować się na jedną z nich, bo mamy bardzo dużo odmian. Słuchajcie, jest Laurentii, jest Tiara, jest Sansevieria Moonshine, naprawdę do wyboru, do koloru. Teraz przechodzimy do roślin liściastych, które y, możecie ustawić właśnie w ocienione stanowiska. Y, zaczynamy od bluszczy. Są to rośliny, które chyba są każdemu znane. Y, w starożytności y, symbolizowały dobrobyt, dostatek, y, nieśmiertelność. Y, bluszcze to rośliny, które potrzebują chłodniejszych stanowisk. Jeżeli chodzi o podłoże, to jak to nasza Ania mówiła, to lubią mieć mokre stópki, czyli stale wilgotne podłoże i tego trzeba pilnować przy tych roślinach. Mam dwa pokaźne egzemplarze, które będzie można zakupić. Tak wyglądają. One mają już z metr pięćdziesiąt. Są bardzo wyrośnięte, już można je gdzieś podwiesić, będą stanowiły świetną kompozycję. Każdy z nich kosztuje jedynie dziewięćdziesiąt złotych. Myślę, że to nie jest duża cena jak za tak pokaźną, dużą sadzonkę. No więc jeżeli macie na przykład jakieś, ym, jakąś ciemniejszą łazienkę, bo bluszcze bardzo lubią wilgotne powietrze, więc do łazienek będą się idealnie nadawać. Można je postawić na półeczkę i będą nam świetnie rosły. Mamy dwa egzemplarze. Tutaj mamy bluszczy wariegatę, jest też Meinherz, dlatego jeżeli jesteście zainteresowani roślinami, to dajcie znać w komentarzu. Przechodzimy do marant. Bardzo popularne rośliny, nazywane też modlącymi się roślinami. Czemu modlącymi się? Już Wam kiedyś o tym mówiłam, ponieważ na wieczór pięknie składają liście, pokazując swoją spodnią blaszkę, a rano się otwierają.
Maranty to rośliny, które właśnie można y, postawić w lekkim półcieniu. Jeżeli chodzi o wybarwienie, to tutaj pamiętajcie, tak jak mówiłam na początku, jeżeli macie na przykład marantę wariegatę, to stawiając ją w półcieniu może utracić większość swojej wariegacji. Więc da radę, poradzi sobie, ale musicie pamiętać o tym, że niestety te kolorki będą, nie będą tak wyraziste. Liście też mogą być mniejsze. Maranty to rośliny płożące się, dlatego nie polecam Wam prowadzić je na paliku, ponieważ też roślina może nie zachować takich wielkich liści, wręcz przeciwnie, może mieć mniejsze, może też mieć większe odstępy pomiędzy liśćmi. Maranty to rośliny wilgociolubne, więc wystarczy im właśnie stanowisko półcieniste, podłoże przeznaczone dla roślin wilgociolubnych. A, no i są bezpieczne dla naszych pupili. To też jest ważne, jeżeli macie kota, psa lub inne zwierzę, to maranta, jeżeli tam skubnie maranty, to nic się nie stanie. Odkrycie roku jest to krzyżówka Sansewierii i Draceny. Jak wiadomo, yy, mówiłam, że Sansewierie to są rośliny mega odporne, Draceny też, zresztą za niedługo Wam pokażę, bo też nadają się na stanowisko półcieniste, no a ta roślina to po prostu jest hardcore. Jest to krzyżówka dwóch najbardziej odpornych roślin, więc tutaj też na stanowisko ocienione jak najbardziej będzie y, odpowiednia. Y, mamy takie trzy duże egzemplarze, tak jak ten, y, co trzymam w ręce. Mają świetne, jasne takie kropeczki, które się ładnie odznaczają na liściach. Prezentuje się świetnie. Tu jest kilka sadzonek, więc możecie też je rozsadzić na mniejsze sadzonki. Podłoże przeznaczone, podłoże uniwersalne zielonego parapetu wystarczy dla tej rośliny. Stanowisko półcieniste i nic więcej jej nie potrzeba. Podlewanie od czasu do czasu wodą przygotowaną i odstaną. Zobaczcie, jaka ta sadzonka jest wielka. Rośliny, które pamiętamy z domu naszych babć, a mianowicie draceny, osiągają pokaźne rozmiary, no i możemy je ustawić na stanowiskach ocienionych. Są różne odmiany, ta jest akurat z różowym rantem. Draceny to rośliny też bardzo łatwe w uprawie. Tutaj większość roślin, które Wam pokazuję, są naprawdę łatwe, więc jeżeli też zaczynacie swoją przygodę albo szukacie jakiegoś prezentu dla kogoś, kto zaczyna, te rośliny będą idealne. Dracena może stać albo w półcieniu, albo w rozproszonym świetle i nic jej nie będzie. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Taki e, pióropusz na górze.
Dobra, to teraz przechodzimy do kolejnej rośliny. Kultowe zielistki, rośliny, które na pewno pamiętacie ze szkolnych parapetów. U mnie w szkole było, ich, było tego pełno, właśnie dlatego, że są łatwe w uprawie. Zielistki, ja sama mam kilka odmian. To jest akurat Atlantic, też mam taką w domu. U mnie stoi w głębi salonu, na samej górze szafki i naprawdę nic się z nią nie dzieje. Jedynie co, to ją regularnie podlewam, nie doprowadzam do przesuszenia podłoża, ale też uważam, żeby nie, nie przelać naszej roślinki. Zielistki oprócz tego, że nadają się na stanowiska ocienione, są łatwe w uprawie, są bezpieczne dla naszych pupili, a dla mnie to jest ważne, bo u mnie są psy, koty, no i nieraz się interesują różnymi roślinami. To do tego jeszcze oczyszczają powietrze z toksyn, więc ta, te rośliny mają bardzo dużo zastosowań. Do tego bardzo łatwo je się rozmnaża, szybko rosną. Jeżeli Wy macie jakieś zielistki, to też warto je co jakiś czas odmładzać. Ja swoje odmładzam, też robię nowe sadzoneczki. Zobaczcie, tutaj właśnie można zrobić z tego nowe sadzoneczki, ukorzenić w wodzie i wsadzić do, do podłoża. Jest dużo odmian, więc jeżeli zastanawiacie się, o, mogą być też do łazienki, to też jest ważne, bo nieraz pytacie się nas, jakie rośliny do łazienki, więc zielistki będą też idealne do łazienki. Kolejnymi roślinami, już zbliżamy się do końca, są patyczaki. Jak wiadomo, patyczaki to są sukulenty. Tak wyglądają. To już jest większy rozmiar. Jedynie co może im zaszkodzić, to zbyt duża ilość wody. Niestety ja tak swojego zabiłam, yy, zaczął marnieć, ale jeżeli zastosujecie się do zasady bardzo mało wody, raz naprawdę na trzy tygodnie w zupełności wystarczy, yy, dacie go na stanowisko ocienione, bo też nie toleruje zbyt dużej ilości światła, yy, to będzie Wam rósł świetnie, więc to jest taka bezproblemowa roślina i świetnie yy, komponuje się w osłonkach głowach. Tu akurat do tego dobrałam mumina, więc wygląda bardzo fajnie jako fryzura do naszych głów. Na dzisiaj to koniec. Mam nadzieję, że Wam się podobało. W zakładce naszego sklepu możecie znaleźć więcej roślin, które będą idealne na stanowiska ocienione. Ja, im ja Wam pokazałam tylko część z nich. Wraz z Karoliną staramy się robić filmiki o tematyce, którą nam podsuwacie, która jest teraz najbardziej dla Was interesująca. Dlatego jeżeli macie pomysł na kolejny filmik, dajcie znać w komentarzu. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Życzę Wam wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i co, widzimy się w kolejnym roku. Yy, życzę Wam sukcesów w uprawie, nie przelewania roślin, nie przesuszania, no i wszystkiego co najlepsze. Do zobaczenia. Cześć!
Myśleliście, że to koniec? Nie! Mam jeszcze dla Was dwie propozycje i na pewno czekaliście, aż Wam je pokażę. A mianowicie paprotki, no nasze kultowe paprotki, rośliny naszych babć. Są to rośliny, które y, no, nadają się na stanowiska ocienione. Słuchajcie, legenda głosi, że w noc świętojańską y, można znaleźć kwiat paproci. No jak wiadomo, paprocie nie kwitną. Jeżeli ktoś z Was znalazł kwiat, to dajcie znać w komentarzu. Jestem bardzo ciekawa. Świetne jest to, że paprotki są z nami od naprawdę zarania dziejów. One przetrwały zmiany klimatyczne, dostosowały się do różnych ciężkich warunków, więc są to rośliny prawie niezniszczalne. Niestety w domach można je zabić, na przykład zbyt ciepłym powietrzem. One tego nienawidzą. Ja tak niestety swoje uśmierciłam, dlatego pamiętajcie, z dala od kaloryferów, szczególnie w okresie grzewczym. Oprócz tego, że mogą być na stanowiska ocienione, są bezpieczne dla naszych pupili i oczyszczają powietrze oraz świetnie je nawilżają, dlatego polecam je do sypialni. I teraz ostatnią rośliną na dzisiejszej liście są fitonie. To też są rośliny naszych babć, nadają się do lasów w szkle. Często nas pytacie, czy możecie właśnie jakąś roślinę posadzić w szklanych kulach. Tak, to są na przykład fitonie. Są to rośliny, które uwielbiają dużą wilgotność powietrza, podłoże też dla roślin wilgociolubnych, no i mogą stać w stanowiskach półcienistych. Jedynie co, to na przykład te o bardziej żywych, kolorowych, wybarwionych liściach mogą troszeczkę tracić swoją barwę, no ale to jak tak mówiłam na początku, niestety wszystkie rośliny, które nie mają dużego dostępu do promieni słonecznych, mogą tracić barwę. I tak na koniec, już naprawdę to jest ostatnie, co powiem. Jeżeli chodzi o łazienki bez okna, to niestety, ale żadna roślina w tym nie przeżyje, chyba że zaczniecie je doświetlać, więc to jest rozwiązanie właśnie dla osób, które posiadają ciemną łazienkę, a bardzo chcą mieć rośliny. Teraz już koniec. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.